Siema. Działamy od rana. Ma w Chicago być przymrozek na poziomie podobno ośmiu, ośmiu stopni, czyli to będzie poniżej zera jakieś dziesięć. A jak wiemy, jest to okres przejściowy, a szczególnie dla diesla, kiedy to jeszcze nie leją specjalnie na pompach e, zimowego. Więc bardzo często mamy taki problem jak zamarzanie. W związku z powyższym co? Lejemy preparaty do pełna, żeby jak najmniej powietrza było w zbiornikach, żeby wilgoci nie było. Wypełniamy wszystko, od defa po spryskiwacze. I jeszcze co leję, to jest do paliwa taki preparat, który zapobiega żelowaniu. O, a tak to wygląda, żeby mieć dostęp do silnika. Teoretycznie w europejskich ciężarówkach, kiedy cała kabina idzie do góry, jest to dużo wygodniejsze. Jest lepszy dostęp do silnika. Ale tak na takiej obsługi, jak normalnie kierowca robi, to spoko tutaj. Zobaczymy jeszcze, czy rifery podpalają. Muszę przejrzeć wszystkie, pozalewać, no i co, wrócę i odpalimy streama jakiegoś, nie? I myślę, że będziemy się bawić. Tu miał problem z napięciem na, tej, na tym riferze, ale trzyma jedenaście przy poborze prądu, przy nagrzewaniu jest git. Zobaczymy, czy zapali. Jest zimno, ale to przygotujemy się na mrozy. Poszedł i zalewamy coś takiego. Czyli jest to preparat, który zapobiega żelowaniu paliwa na niskich temperaturach. Także widzicie, zawsze jest jakieś zajęcie, zawsze coś się dzieje. Nie ma żartów. Także co, ja robię swoje. Tankuję jeszcze ciężarówki do pełna. Tak mówię, żeby nie było wilgoci w zbiornikach, żeby woda się nie wytrącała. I odpalamy streama. A przy okazji jeszcze coś tam miałem nagrane, jakieś filmy, zakupy robiłem, także coś wam też do tego dorzucę. Co jest złożę i będzie co oglądać. Fajne to ujęcie jest. O, jestem znowu wodę duchem. Jesteśmy taka mała lokalna stacyjka, chciałem coś wziąć do picia, ale w dupie mam. Lecimy. Lecimy, lecimy.
Taka mała stacja lokalna Shell. No i muza na Pier Mandala. Paliwo po dwa osiemdziesiąt trzy, jak na diesla to nie jest dramat. Strasznie mi się podoba ta kamera w tym telefonie, że strasznie szerokokątny obiektyw. Dobra, akcja zrobiona. Możemy spadać. <clears throat> Sprzęty zadbane, wszystko zrobione jak należy. Ta fisia przyjechała B M-eczką, zobaczcie jaką. Po swojej dnia. Księciunio jeździ ciężarówką z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, mówię dosłownie, nie? Czyli ma takie Volvo, które jest starsze od wungla. Ja miałem takie stare Volvo, jak przyjechałem do Ameryki, to było ze trzysta lat temu. Pytanie, czy Polak? Nie, morda ukraińska, nie? Fisia też tu widać gruba. W becie. Także powiem szczerze, e, Ukraińcy mają nasrane. U nich B M A to jest symbol narodowy wielkości penisa, nie? E, Polacy z kolei w dużej mierze bez gwiazdy nie ma jazdy. To jest taka reguła. Dlatego ja jestem jakiś nie hello, że jeżdżę jakąś Acurą, nie? Tylko że no, niestety, no, każdy ma tam coś w głowie nasrane. Każdy ma inaczej. Nie ma co się dziwić. Ja mam, ja mam jeszcze inaczej. Ale no, słuchajcie, naprawdę. Takim rzęchem, taką ciężarówką sparciałą kolo pracuje, ale beta pod domem, taka betla, że ubija każdego kotleta, nie? A tu gościu Rusek, ee, nie, Ukrainiec też, Maserati jeździ sobie, Ghibli. Piękny świat jest, słuchajcie. Ale jeszcze kuźwa z chłopakami poklechtam, o jeszcze kumpel przyjechał. Adaś, to podejrzewam, że drinka będę musiał wypić. Zobaczcie, taką starą Hondziną sobie chłopina jeździ. Żyć nie umierać, butelki zbierać. Siemanko, siemanko. Dziś mamy piękne okoliczności przyrody, niepowtarzalnej. Nasypało śniegu, drogowcy byli zaskoczeni. Nie tylko się okazuje w Polsce są zaskoczeni, ale, ale i tutaj. No ale generalnie jakoś sobie zaraz, zaraz, zaraz sobie z tym poradzą. E, problemem było to, że był poranny rush hour i ciężko jest sprzątać, jak jeżdżą samochodziki pięć na godzinę. A druga sprawa też jest tak zwana priorytetyzacja a, dróg, czyli najpierw odśwież-, odśnieża, odświeża się. Najpierw odśnieżamy interstate'y, potem duże highwaye i schodzimy na coraz to mniejsze, więc nie ma, nie można się dziwić, że na przykład ta droga, która jest totalnie boczną drogą, nie jest jeszcze pozamiatana.
Wycieraczki musiałem odmrozić, ta zaprawa jeszcze mi trzyma. Także grzejemy, grzejemy i zobaczymy zaraz różnicę pomiędzy tą drogą a na przykład interstate'em, na który zaraz wjadę. O proszę, na przykład lokalne małe drogi odciążają tego typu sprzęty. Czekajcie, powiększę go. Czyli jest to taki pick-up przebudowany, przerobiony, no bo nie ma, nie ma jakiejś tam potrzeby, żeby jeździł bardzo ciężki sprzęt, prawda? O jest. Powiem tak, nie lubię takiej pogody. Yy, nie dlatego, że <clears throat> boję się śniegu, czy boję się zimy. Nie, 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 nie. Problemem są inni. Inni, którzy jak widzą śnieg, wpadają w panikę. Ja mogę po śniegu sypać ile wlezie, ale inni niestety jeżdżą tak, jak jeżdżą i stanowią dość poważne zagrożenie. Kiedy sobie po śniegu jedzie siedemdziesiąt na godzinę, on jedzie trzydzieści, bo ma pełne gacie. Albo tu proszę, napęd na cztery koła i nie potrafi się zebrać. Czekajcie, zobaczymy, czy będzie widać Interstate'a z góry, bo mamy go tu po lewej stronie. No zobaczcie, on jest suchy, on jest wytarty szmatami dosłownie. Tak na tym polega różnica, nie? Highway jest praktycznie suchy. Zaraz na niego wjadę, to wam mniej więcej pokażę, o co kaman, nie? Lecimy i lecimy! Jak widać, tutaj jest wszystko posolone, popieprzone. A Interstate, Jezu, te wycieraczki wam powiem, czego bym nie kupił, a są nówki. To wszystko badziewie, wszystko Chiny, nie? Dlatego, dlatego ja tak bardzo nie lubię tych korporacyjnych gówien, nie? Zobaczcie, jak Interstate wygląda. Także jest elegancko. I można normalnie jechać. Także sorry, no jakość jest taka, jaka jest, no chyba że znajdę. Mam lukę, mam lukę, tu jest luka, tu jest luka. Jest dobra luka. Także lecimy. Muszę troszkę popracować dzisiaj i jutro, jutro wrócę do domku. W środę może pogramy coś, może nie, zobaczę, może film jakiś muszę złożyć w końcu. A film pod tytułem, nie wiem, Strzelnica, czy, czy jeszcze coś innego, no ale zobaczymy. No na razie działam tutaj lokalne, swoje sprawy załatwiam, muszę też popracować trochę, mieć na życie. Coś tam sobie zarobić po cichu, nie? Także co, w kontakcie jesteśmy, działamy dalej. Także trzymajcie się daleko od zimy, nie? Bo to nie jest nic ciekawego, nie? Szczególnie na drogach. No dzisiaj w Michigan napadało tyle śniegu, że nie byli w stanie pozamiatać tego na czas. Jeżeli mam być szczery. Nic ciekawego. Lód i śnieg. Ach.
Siema YouTube. Jak to mówią, witamy w Wietnamie. Obecna sytuacja minus siedemset Celsjusza. O, taka ciężarówka stoi na nazwie Maciek. Nie wiem, czy pamiętacie to z filmu Gumowa Kaczka. Z tym, że on miał trochę, no, trochę starszą, taką ładniejszą. To to jest nic innego jak Volvo. Bo Volvo wykupiło Maćka, żeby nie robić sobie konkurencji na własnym rynku. Mróz, pełen romantyzm. A tu jeszcze jakaś wywrotka była, nie wiem, co się dzieje, ale strażaków, policji. Afera, jest afera. A tutaj zimno, śnieg padał całą noc, całą drogę. Jest w ogóle generalnie jest. Jest tak fajnie, tak lubię zimę, słuchajcie, że czy jest ktoś, kto by się ze mną zamienił zimę na lato? Tak, jest ktoś chętny? Dopłacę, nie? Niewiele, <laughs> ale dopłacę. O, a tutaj proszę, jak ładnie pick-up zmodyfikowany na okres zimowej aury. Czyli masz pick-upa w domu, zakładasz sobie z przodu pług i możesz sobie dorabiać na pół etatu w odśnieżaniu. Mam nadzieję, że nie będą mieli za dużo pieniędzy w tym roku, bo nie będą mieli co odśnieżać. Ale jak na razie powiem wam, dwunastego listopada, zimno w kulki, a żyć trzeba. Także wyprowadźcie się lepiej w ciepłe kraje, ok? <laughs> Nic nie widać. Zima na całego. Taki cięższy sprzęt mają też do odśnieżania. Gdyby jednak e, zwykłym pick-upem nie szło, to takim koniem. Siemanko, siemanko, jedziemy dalej. E, warunki drogowe są dokładnie takie. Mam nadzieję, nasze główne interstate'y były odśnieżone e, tak w osiemdziesięciu procentach jeszcze wczoraj, ale w nocy padało. Jest na takiej bocznej dróżce i zobaczcie, jaka jest przyjemność jazdy. Oni tutaj wpadną, ale to, tak jak wspomniałem w poprzednim filmie, są tak zwane priorytety. I pierwsze idą na o pierwszy ogień e, interstate'y, także tam podejrzewam, że będzie pozamiatane, chyba że będzie jeszcze takie błoto pośniegowe. Temperatura jest na poziomie czternastu stopni, czyli e, nie wiem, minus osiem, coś takiego. Na szybko, takie szybka kalkulacja, to może minus siedem. No jest zimno, wam powiem, naprawdę mam fajną bluzę z podpinką, ale majtek z podpinką nie założyłem, także w pupuńkę trochę zimno, nie?
Także próbuję się dostać teraz do Interstate, jakąś kawkę chwycę z jakiegoś zacnego <laughs> sieciowego ustrojstwa. Bo nie chce mi się robić, lecę na ładunek, także wracam do domu, bo no gdzie ja w takich warunkach nie będę pracował, za stary jestem, niech się młodzi męczą. <laughs> Mm, na gazie. Jeszcze pierwsza ofiara, ofiara mrozów, czyli nie dolewasz do paliwa szuwaksu, nie jedziesz. No i paliwo przymarzło z reguły, tak to się kończy. I to jeszcze mało tego, solniczka. <laughs> Solniczka przymarzła. Udławiła się denkiem, sitkiem, no tym z dziurkami. Dlatego też właśnie to jest bardzo ważne, przewidzieć pewne rzeczy i zalać. E, no diesel ma to do siebie, że no niestety no nie lubi niskich temperatur. Są oczywiście diesle, które świetnie się spisują, ale są bardzo drogie i to bardziej one są rozlewane na północnych Stanach, jak północna Dakota e, i Minnesota. Tam jest kilka odmian diesla na stacji, możesz sobie kupić co chcesz. U nas niestety jest tak zwany jeden grade i z reguły jak jest ten przełom zimy. O, tutaj jest jakiś o, Burger King jest. Wow! Wow! Wezmę sobie kawę chociaż, słuchajcie. Jeśli mam kawę, ale jeszcze jedną kawkę chwycę i, i, i uciekam. Zaraz się odezwę. Piękna aura, nie? Przed chwilą szkoda, nie zdążyłem nagrać, jechał gościu, miał dwie przyczepy i tych osi kół łącznie miał chyba sześćdziesiąt. Taka ciekawostka, w Michigan takie rzeczy jeżdżą, a potem oni są naprawdę zdziwieni, że mają drogi powybijane, nie? A nie mógł podjechać pod górkę, troszkę go tutaj przycisnęło, no nie oszukujmy się, tyle kół. No ja tu mam debila teraz przede mną, który zamiast jechać, to on się zatrzymuje. Bo to jest bardzo ważne, pamiętajcie, na śniegu zawsze trzeba się zatrzymać pod górkę. A ten czemu jedzie prosto? To kurde, ten to w ogóle mistrzem świata jest, nie wolno prosto jechać. Zaraz zobaczymy, czy interstate'y będą odśnieżone. Tutaj padało, mówię, całą noc. Ale widzę, że w miarę cisną, także podejrzewam, że będzie coś takiego jak błoto na środku. Ale generalnie będzie przejezdne. No ja jestem pusty, więc w tym momencie już tak za bardzo nie poszaleję. Jak ma się pełną wagę, czyli osiemdziesiąt tysięcy funtów praktycznie e, total gross, no to można cisnąć po śniegu, naprawdę to wyciska dosyć dobrze. I ciężarówka się trzyma, no chyba że zrobimy coś głupiego. O, tu jeden w rowie leży. Do tego będzie multum, nie? Na prost, szczególnie na prostych, wiecie co, najwięcej na prostych odcinkach ich leży. Ale to jest śmieszne, bo mają napęd na przód. O, ściągnęło mnie do rowu. Dobra, zobaczcie, jak wygląda Interstate.
Także śmigamy już. Wpadamy. To będzie troszkę śliskie jak na moje warunki, no bo mówię, jak nie mam wagi, to nie będzie to przyjemna jazda, ale jest to, jest to, słuchajcie, normalnie można cisnąć. To nie jest tak, że się nie da. Naturalnie nie można włączyć cruise'a, czyli tempomatu po polskiemu. Tak trzeba mieć tą kontrolę nad, nad tym, co silnik robi i kiedy dodaje gazu. O, coś takiego będzie. Ale no to jest, to jest akceptowalne, bez problemu można cisnąć już potem, nie? Także lecimy, lecimy po pick-up, drodzy Państwo. Trzeba do domu wyjechać. Nie lubię takiej pogody, ona bardzo męczy człowiek, jak, człowiek, jak ma się jechać, nie? Także wolę wtedy sobie w biurze posiedzieć, telefony wykonywać niż pracować jak idiota, nie? Człowiek mniej zarobi, a, a przynajmniej siedzi w domu, nie w ciepłym. Koko, koko. Gościu utknął, nie, nie może wjechać, nie? Delikatny podjazd. Grzeje opony, wcześniej inny. To jest delik-, bardzo delikatny podjazd, to jest rampa na drugi highway. Jest tak delikatny podjazd, że się w głowie nie mieści. Trafik się zatrzymał. Fu, same opony, fuj. Trafik się zatrzymał, nie mógł ruszyć, nie? O, dokładnie taki sam skład jak tutaj jedzie przed nami, widzicie? To są, to są pojazdy, które jeżdżą w Michigan. I to jest taki, to jest taki, słuchajcie, ciekawy fenomen, bo to jest taki ciekawy fenomen, ponieważ, moment, zrzucę sobie inny bieg. A gdzie ja jestem pusty, nie mam nic i kuźwa ja mogę ruszyć. Może najwyższy czas zainwestować w oponki. Ach nie, nie, w oponki nie będziemy inwestować. Trzeba mieć Mercedesa przed domem, słuchajcie, albo jakiegoś e, grubszego kotleta, albo B M E trzeba mieć. B M E, a oponki do ciężarówki te tam dajcie spokój tam. Komu to potrzebne? Albo wcześniejsza sytuacja z tym, jak gościu stoi na awaryjnych, maska do góry, paliwo mu zamarzło. No niestety, butelka szuwaksu, tak naprawdę tak się śmieję, to jest szuwaks, to jest e, anti-gel, specjalny preparat, który się leje. Kosztuje butelka dwadzieścia baksów, nie? No ja wlałem, no niestety, i w ciężarówkę, i do reeferów, i tak dalej, także ja wydałem parę, parę złotych na taką inwestycję, to jest na jedną noc, słuchajcie, wydatek. Ale słuchajcie, ja jadę. Żadnych problemów nie mam. Coco Jumbo i do przodu, nie? Także piękna aura, piękna pogoda, zawsze taka pogoda wychodzi po opadach. Niebo jest czyste. Niewiarygodnie, aż tak, aż, aż przyjemnie popatrzeć. Ale droga będzie się poprawiać dopiero dalej, także jak na razie jeszcze muszę się pomęczyć, nie? Dobra, lecę, bo tak ciężko się jedzie z jedną ręką, trzymając telefon. Następny kabaret. No, tych kabaretów jest więcej tutaj po drodze, no bo jeszcze jak widzicie jest lód na drodze, nie? Ale... O, stoi sheriff, sheriff. Wyciąga jakiegoś bamboleo starym Pontiaciem. No wyciągnął go, nie?
No i z tego tytułu jest afera, nie? Na parę minut. Się można wykończyć, słuchajcie, nie? Po prostu można się wykończyć. W końcu pozamiatane można sypać, drodzy Państwo. Elegancja Francja, błękitne niebo. Taki klimat lubię, ale tylko przez niego przejechać. I nic poza tym. Ale nie zawsze jest dane, żeby tylko sobie popatrzeć, jeszcze trzeba to przeżyć. Mówię, co innego jest taki śnieg na osiedlu. Trzeba przejechać sobie tam dwa kilometry czy trzy, co innego jednak musisz pokonać sto mil na przykład takiego badziewia. To człowiek się trochę zmęczy, nie? Inaczej. Nie można spokojnie YouTube'a obejrzeć <laughs> albo na czacie posiedzieć. Lecimy, lecimy!